Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dzień dobry, panie marszałku, witam serdecznie.
Dzień dobry panu, witam państwa.
Panie marszałku, Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska poprzez marsz niedzielny czapką przykryła resztę opozycji?
Nie, dlatego że my na opozycji wśród partii demokratycznych mamy bardzo dobry dialog. Rozmawiamy o tym, w jaki sposób należy prowadzić kampanię, aby wygrać z Prawem i Sprawiedliwością. I w ramach strategicznego podziału ról koledzy z Platformy Obywatelskiej i też zdecydowali się koledzy z Lewicy uczestniczyć w tym marszu. My ruszyliśmy do tych trzydziestu kilku milionów, którzy na marsz nie dotarli, ale także do tych, do których przekaz dotyczący marszu nie dotarł, ponieważ mają do dyspozycji tylko telewizję pisowską. Myślę, że ta strategia była bardzo dobrze przemyślana. Przyniosła duży, myślę, zasób, zwiększenie zasobu poparcia dla wszystkich partii demokratycznych. Bo jeżeli ja, panie redaktorze, w niedzielę...
To jeszcze poczekamy na sondaże naj, takie naj, najświeższe po marszu jeszcze, bo chyba takich nie widzieliśmy.
Zobaczymy sondaże. Jeżeli... Tak, nie widzieliśmy. Jeżeli ja uczestniczyłem w niedzielę w czterech spotkaniach i w jednym w bliskim panu sercu Długosiodle, gdzie przewinęło się kilkanaście tysięcy ludzi, to muszę...
Mhm. Na grzybobraniu słynnym w Długosiodle.
Na słynnym grzybobraniu w Długosiodle, gdzie jest wójt Stanisław Jastrzębski, który także startuje do wyborów. Tutaj zrobiłem Stasiowi kampanię wyborczą. No ale jeszcze przedtem byłem, panie redaktorze, w Glinojecku, przedtem byłem w Płocku, w zoo na,
W każdym razie to może być bardziej efektywne zdaniem pana marszałka niż przejście w tym wielosettysięcznym tłumie, tak?
moim zdaniem bardziej, bardziej efektywne, bardziej, bardziej efektywne i myślę, że przyniesie to bardzo dobre rezultaty.
Okej, ale, ale panie marszałku, ale pan nam chce powiedzieć...
Zwłaszcza, że słyszeliśmy ze sceny, już ostatnie zdanie, ze sceny słyszeliśmy bardzo sympatyczne zdanie lidera Platformy Obywatelskiej, pana premiera Donalda Tuska, który pozdrowił naszych liderów, którzy byli właśnie w trasie.
Mhm. Mhm. Ale panie marszałku, chce, chce pan nam powiedzieć, że to jest efekt ustaleń e, ekipy Tusk, Kosiniak-Kamysz, Hołownia, Czarzasty.
Tak.
Wy na ten odcinek, teraz my na ten, wy na marsz.
Tak, liderzy się spotkali, liderzy się spotkali i, wiedzie, i wiedzieli, co mhm.
I tak ustalili naprawdę?
kto robi. Tak, było takie spotkanie i ustalili, co kto robi.
I Donald Tusk też uznał, że tak będzie lepiej, tak?
No, przyjął do wiadomości to, co robi, robić chce Trzecia Droga.
Panie marszałku, czy w nowym rządzie, jeżeli taki powstanie, a dążycie, jak rozumiem i widzę, do tego właśnie, żeby nowy rząd stworzyć, P S L odda rolnictwo Michałowi Kołodziejczakowi?
Tak. Panie redaktorze, dzielenie skóry na niedźwiedziu jest kontrproduktywne. Często,
Piękna anglosaska tradycja, gabinety cieni, nie wiem, czy to jest...
nie wiem, czy piękna. Mnie się akurat ta, a mnie się ta, ta, obywatel wie, panie redaktorze.
A mi się podoba. Obywatel wie, co bierze, a nie, nie kupuje kota w worku.
Tak, ale nie rozmawiamy, powiem szczerze, o tym, czy segment bardzo ważny, rolnictwo, będzie w jakiś sposób oddawany komuś innemu. No, nie wiem też, czy możemy mówić o oddawaniu, skoro nie jesteśmy w jego posiadaniu, tak?
No ale naturalnie jesteście, tak.
Zobaczymy. Zobaczymy, panie redaktorze. Myślę, że to jest kolej...
Ale wyobraża pan to sobie, że P S L nie miałby resortu rolnictwa w nowym rządzie?
W kolejnym, w kolejnym rozdaniu pewnie będą te decyzje zapadały. Moim zdaniem, podobnie jak pan powiedział, to jest tak naturalne, że trudne do wyobrażenia, ale w polityce trzeba mieć dużą wyobraźnię i, i pewnie w mojej wyobraźni to się mieści, ale zgadzam się, że dobrze by było, żeby fachowcy z P S L u w tym resorcie mieli dużo do powiedzenia.
Mhm. Mhm. Panie marszałku, a co mówią partyjne doły, albo tak łatw-, ładniej, jak, jak powiemy, teren w zasadzie, prawda? Co mówi teren o tym aliansie z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt? To już parę miesięcy, więc okrzepło to wszystko, ten sojusz już nie jest taki świeży, tylko gdzieś ludzie zdążyli się poznać, oni się polubili, razem działają, czy to są zupełnie dwa różne byty? No pan właśnie chociażby na północnym Mazowszu działa teraz na co dzień na tym, bardziej na północ oddalonym od Warszawy. W ostatni weekend był pan bliżej. Jak, jak to jest? Ci ludzie razem pracują?
Lubimy się, lubimy się, znamy się, poznajemy się.
Mhm. Ale tam są jakieś struktury Polski dwa tysiące pięćdziesiąt w terenie?
Bardziej, myślę, oni działają w postaci takich organizacji społecznych, organizacji pozarządowych, dobrzy są w internecie.
Czyli chce pan powiedzieć, że nie ma struktur za bardzo?
Jako takich partyjnych pewnie nie ma, takich jak nasze, w rozumieniu naszych tradycyjnych struktur, to, to, oczywiście, to oczywiście nie ma, ale myślę, że to jest właśnie to uzupełnienie.
Mhm. Nie no, wasze no to są wyjątkowo liczne akurat.
Oni są bardziej głęboko zakorzenieni, jeśli chodzi o te struktury społeczne, te sieci obywatelskie, my poprzez działania partyjno-samorządowe, prawda? Więc myślę, tylko z tego jest wartość dodana. To są mili, sympatyczni kandydaci, z którymi bardzo miło się współpracuje i tak jak pan pyta o to, co mówią doły, to ja bym powiedział o tym, co mówią ludzie.
Mhm.
Ludzie przyjęli życzliwie projekt Trzeciej Drogi, szczególnie ci wyborcy PiSu Light, jak ja ich nazywam, którzy w jakimś stopniu są rozczarowani, zawiedzeni, zawstydzeni tym, co widzą, co partia rządząca robi, a ich z badań wynika jest około dwadzieścia procent. dwadzieścia procent wyborców PiSu deklaruje, że w drugim wyborze partią, na którą by zagłosowali, jest Trzecia Droga.
Mhm.
To jest, to jest bardzo ważny komunikat dla nas, że właśnie ten projekt to jest dużo i niedużo, ale panie redaktorze, to jest komunikat dla nas, że, że, że no właśnie, no właśnie.
Ale to jest dużo i niedużo. Gdzie mają na Platformę mają głosować? No raczej nie, no. Wybór mają skromny raczej.
Więc, więc odpowiadając na pana pytanie, czy Trzecia Droga to jest projekt trafiony, moim zdaniem bardzo trafiony. Ostatnie sondaże pokazują trzynaście. Nie popadamy w euforię, pracujemy dalej.
Pewnie tych sondaży będzie jeszcze wiele i one będą różne wartości pokazywały, stąd mówimy, że ważniejsze są trendy niż pojedyncze sondaże. Zatem projekt Trzeciej Drogi wśród ludzi jest przyjęty życzliwie.
Mhm.
Mówię to po setkach spotkań, panie redaktorze, które odbyłem.
Ale to coś trwałego? Ma pan wrażenie, że zostało zbudowanego? Ta marka Trzecia Droga, ona jest jakąś marką na lata, czy akcja po prostu wybory dwa tysiące dwudziestego trzeciego i nikt o Trzeciej Drodze nie będzie pamiętał, oddzielne kluby w Sejmie i tak dalej?
To wszystko zależy od wyniku. Pan dobrze wie, to wszystko zależy od wyniku, zwłaszcza że przed nami kolejne wybory, tak? I to jeszcze są w takiej sekwencji, że tak naprawdę jeżeli projekt Trzecia Droga uzyskałby ten przedział poparcia, na który jakby stawialiśmy, czyli powiedzmy od dwunastu, no więc właśnie dwucyfrówka, to z pewnością warto by w tym projekcie także wystartować do samorządu i do Parlamentu Europejskiego, prawda?
Mhm. Wszystko powyżej dziesięciu to jest chyba... Okej, czyli to od powodzenia, od wyniku Trzeciej Drogi zależy, czy wiosną także zobaczymy Trzecią Drogę w wyborach do Parlamentu Europejskiego i samorządowych.
Od powodzenia projektu zależy... Tak, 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 tak.
Czyli rozumiem, że, że to możliwe, prawdopodobne, że Trzecia Droga zostanie z nami na dłużej, tak?
Prawdopodobne, dlatego że, wie pan, ja jestem człowiekiem doświadczonym, widziałem różnego rodzaju konfiguracje, różnego rodzaju koalicje mhm. i muszę powiedzieć, że w tym projekcie z kolegami z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt jest dobra relacja, dobra współpraca i, i do przodu, dość kłótni do przodu.
Jak, jak to, ja ciągle tego hasła nie mogę zapamiętać, panie marszałku. Jak ono dokładnie brzmi?
Dość kłótni. Dość kłótni do przodu.
To do przodu takie, takie no, słyszałem w życiu zgrabniejsze hasła i bardziej wpadające w ucho.
Proszę tu nie, prowo- nie prowokować, panie, panie redaktorze, a do wszystkich... A dość kłótni do przodu, a do wszystkich państwa mówię, chodźcie z nami. Projekt Trzecia Droga to jest ten projekt, który pozwoli wygrać z PiS-em.
Panie marszałku, jeżeli chodzi o dobre relacje, o życzliwość, to, to od polityków Prawa i Sprawiedliwości słyszę czasami, no, którzy teraz oczywiście, jak wszyscy inni politycy rozjechani po kraju, mówią, że, że te spotkania, rozmowy z politykami P S L to takie są bardzo życzliwe i, i gdzieś w perspektywie współpracy w przyszłym Sejmie to, to też mi się wydaje, że Prawo, Polskie Stronnictwo Ludowe to niekoniecznie musi być wrogiem Prawa i Sprawiedliwości.
No, pan redaktor tutaj jakąś nić rozwija, która, która, w, która w ogóle nie, nie wchodzi w grę. Ja myślę, że panie redaktorze, ciekaw jestem, z kim pan rozmawia, bo ja w okręgu wyborczym nie mogę spotkać kandydatów PiSu.
Z kim ja nie rozmawiam, panie marszałku?
To prawda. Ale jakby pan mnie pyta o to, co ja na to, no to ja muszę powiedzieć, że absolutnie tego nie potwierdzam, ponieważ nie mam z kim rozmawiać, bo nie spotykam na szlaku wyborczym polityków Prawa i Sprawiedliwości, a chcę panu powiedzieć, że w moim okręgu wyborczym startuje pół rządu.
Mhm. Okej. No tak, tylko że to chodzi mi o centralnych polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy spotykają lokalnych ludowców. A jadąc w Polskę lokalną, trudno nie spotkać ludowców, prawda?
Ale pan tutaj, kon, kon, ale pan tu konstrukcję u, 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 ukuł, panie redaktorze.
Burmistrzów, starostów i tak dalej. To, to takie znaczenie, takie znaczenie miało być, panie marszałku.
Centralni politycy PiSu spotykają się z lokalnymi.
No w sensie ci z centralnej polityki jeżdżąc, szukając głosów i poparcia, rozmawiają z waszymi burmistrzami, starostami, wójtami i tak dalej i mówią, że są to miłe rozmowy i, i ten teren właśnie P S L-u wcale nie byłby taki przeciwko jakiejś koalicji P S L-u z Prawem i Sprawiedliwością w polskim Sejmie.
No, wie pan, jak przyjeżdża...
Nie ma pan takiego wrażenia?
Nie, nie mam takiego wrażenia.
Że wasz elektorat i elektorat Prawa i Sprawiedliwości to są bardzo bliskie sobie elektoraty tak naprawdę?
Nie mam takiego wrażenia. Nie. Nie, dlatego, dlatego, że my jesteśmy jako P S L partią demokratyczną, a PiS jest partią antydemokratyczną i nasi ludzie są przywiązani do wartości demokratycznych i takiego aliansu ja w ogóle nie przewiduję.
Okej, panie marszałku, a jeżeli chodzi o wybory i ich uczciwość, a, a to w końcu sól demokracji, to jeżeli y, mamy uczciwe wybory, to, to o demokracji w zasadzie można mówić, jeżeli nie, y, nie ma demokracji, to, to zdaniem pana marszałka będą uczciwe wybory i...
Ale ja uważam, że wybory będą... Nie, nie będą uczciwe, mhm. dlatego że stworzono zbyt wiele przewag mhm. dla jednej partii, panie redaktorze, bo jeżeli na prezydium Sejmu nie mogliśmy doprosić się do tego, aby pani marszałek procedowała mm, zmiany okręgów wyborczych, mhm. zmiany norm przedstawicielskich, prawda, czyli te, które gdyby weszły w życie, a Państwowa Komisja Wyborcza złożyła taki projekt do, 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 do marszałek Sejmu, gdyby te przepisy weszły w życie, stworzyłyby mniejsze szanse dla Prawa i Sprawiedliwości i dlatego ten projekt nie został przeprocedowany.
Mhm. Okej. Rozumiem, że tutaj chodzi o przymiotnik równe wybory i o to, żeby każdy głos miał taką samą siłę, tak?
O liczbę okręgów.
Żeby były, żeby głosy były równe, że te okręgi, które są, są trochę niedostosowane do zmian demograficznych, tak?
Tak. Dokładnie. A wiemy, że siła, siła głosu w różnych miejscach Polski ma różne znaczenie.
Jakie się odbyły. Mhm.
I o to tutaj chodzi. To jest jakby pierwsza rzecz. Druga rzecz, panie redaktorze, no to zwiększenie liczby komisji wyborczych na wsiach. I ja jako przedstawiciel partii, która...
Naprawdę panu się to nie podoba?
Panie redaktorze, mnie to by się mhm. nawet podobało, wie pan, gdyby to było zrobione uczciwie, czyli zaczęto by od zwiększania liczby komisji wyborczych tam, gdzie naprawdę je trzeba zwiększyć, czyli w miastach, gdzie są tasiemcowe kolejki.
Ale tu chodzi o odległość. Tu nie chodzi o kolejki, tylko chodzi o odległość, że ktoś musi, nie ma komunikacji, jak ma samochód, to dojedzie, ale jak nie, to może mieć problem z tym przecież, panie marszałku, no wsi pan...
Tu chodzi o jedno, tu chodzi o jedno i o drugie. Okej. Pamięta pan, albo nie, bo pan jest młody człowiek, że kiedyś, że bardzo dobrze znam, że kiedyś jak się dowoziło, przecież system dowodzę, dowożenia mhm. na wsi y, był, prawda? No to uważano to za jakiś, można powiedzieć, przekręt. Teraz to zostało usankcjonowane i się dowozi w majestacie prawa. I to jest jakby jedna rzecz. Panie redaktorze, ja bym to uznał za całkiem mądry pomysł, gdyby on, gdyby on także dotyczył nie tylko odległości, ale także liczby ludzi.
Gdyby?
Przecież pan wie, ja z dwa razy w niedzielę mhm. wyborczą jechałem z Płocka do Warszawy. Widziałem takie tasiemcowe kolejki w, w niedzielę wyborczą, że byłem przekonany, że ci, którzy w tych kolejkach...
No są wieczorami, to prawda, są w Warszawie kolejki, chociaż ja tak w ciągu dnia jak chodzę yy, głosować, jeszcze stare wiejskie przyzwyczajenie po sumie, to, to, to nie ma dramatu.
Po sumie. A ja, a ja po dziewiątej.
<laughs> Panie marszałku, kończymy radiową część tymczasem naszej dyskusji. Internetowa dogrywka Sedna Sprawy jeszcze przed nami.
Dziękuję.
Wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski o referendum.
Pozdrawiam radiosłuchaczy.
Panie marszałku, między innymi w tej internetowej dogrywce porozmawiamy o tym, czy będzie pan głosował, czy jednak nie pobierze pan marszałek i inni ludowcy karty do głosowania, czyli mamy już małą zapowiedź.
Nie pobiorę.
Więcej za chwilę w internetowej dogrywce. Dobrego dnia życzymy słuchaczom Radia Plus.
Pozdrawiam serdecznie.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Piotr Zgorzelski, Polskie Stronnictwo Ludowe, wicemarszałek Sejmu, cały czas jest z nami pan marszałek.
Witam.
Referendum oczywiście razem z wyborami się odbędzie. Cztery pytania Polacy będą mieli, z którymi albo się zmierzą, albo niekoniecznie, jeżeli takiej ochoty nie będą mieli. Pan marszałek, jak rozumiem, też nie pobierze karty, tak, do głosowania.
Nie, dlatego że uważam, że jest to kolejna z przewag, o których mówiliśmy w części radiowej, bo referendum jak najbardziej tak, ale dlaczego akurat w dniu wyborów?
Mhm. Bo taniej?
Nie, bo, bo korzystniej politycznie.
Nie no, ale taniej też, panie marszałku, no to ma znaczenie chyba.
Bo korzystnie, bo korzy- akurat na demokracji się nie oszczędza. I powinna być, i powinno to święto demokracji. Zresztą mamy w programie Dzień Referendalny.
Ale frekwencja, no pamięta pan marszałek ostatnie referendum, no okej, to, to spuścizna po Pawle Kukizie, niedawnym koledze, to prawda?
My mamy w programie Dzień Referendalny. Panie redaktorze, i gdyby, gdyby, tak, gdyby, gdyby taki, taki dzień referendalny był w jakimś, na przykład w połowie kadencji, to uważam, że można by tu zmieścić chociażby nasz projekt dotyczący y, głosowania, jeśli chodzi o y, sprawy y, aborcyjne, prawda?
Mhm. Mhm. Ale no póki co tego dnia referendalnego nie ma.
Ale póki co dnia referendalnego nie ma, to...
To czy, to czy jeżeli chodzi o szansę na wysoką frekwencję, o koszty, to nie ma to sensu naprawdę łączenie tego z wyborami?
Ale panie redaktorze, przecież pan jest roztropnym człowiekiem i pan wie, że nie te idee, o których pan mówi, przyświecały rządzącym.
Nie, zgadzam się z panem marszałkiem, jasne.
Nie te idee. Więc skoro wiemy, że nie te idee szlachetne przyświecały rządzącym, to naprawdę w dniu wyborczym nie powinno się ludziom, że tak powiem, robić wody z mózgu i po prostu wody, i, i, i prowadzić tego wyborcę mhm.
Mhm.
za rączkę poprzez te pytania, bo jak odpowiesz cztery razy nie, to później zagłosujesz na PiS, bo taka jest idea.
Aha. No ale właśnie pytanie, czy yy, może to za mocne określenie, robienie wody z mózgu, ale czy, czy opozycja też nie, nie trochę wprowadza u części swoich wyborców yy, chaosu i zamętu w głowach, mówiąc, nie głosujmy w referendum i ktoś może pomyśleć, no okej, no to zostanę w domu, nie pójdę głosować.
My mówimy inaczej trochę chyba jak inne.
Czy tego pan się nie boi?
Nie, nie boję się tego, dlatego że ludzie przecież wiedzą, że są wybory, a referendum mhm. to jest takie przylepione trochę do tego i my chyba inaczej niż koledzy z Partii Demokratycznych mówimy, bo ja przynajmniej mówię, co ja zrobię, a co zrobią nasi wyborcy, mhm. to my mówimy, ludzie mają własny rozum i zrobią to, co trzeba. Bo o co chodzi, panie redaktorze, tutaj? Tu wcale nie chodzi o to, że pan po sumie pójdzie i mm, albo weźmie kartkę, albo nie. Bo z całym szacunkiem pan jest osobą rozpoznawalną, ale jeszcze nie tak, żeby pan, żeby pan y, miał z tego powodu jakiś dyskomfort, że ktoś powie, Prusinowski zrobił to lub tamto.
Bez przesady. Mhm.
Tymczasem w małej komisji wyborczej, gdzie jest na przykład y, spis wyborców na poziomie trzystu osób, bo takie będą, czy czterystu.
Mhm. No i nam, nie wiem, dyrektor szkoły na przykład, tak? Może mieć problem, jak rozumiem, zdaniem pana marszałka, bo...
Ale nawet pani Jadzia ze, sklep, ze sklepiku, czy pani, która jest lokalną przedsiębiorczynią, idzie i mówi, ja nie biorę udziału w referendum.
Mhm.
No to ona już w jakiś sposób jest stygmatyzowana, bo wszyscy wiedzą, we, wszyscy wiedzą we wsi, wszyscy wiedzą we wsi, że pani Jadzia powiedziała, że nie będzie brała w referendum.
Mhm. A w drugą stronę to nie działa? No bo w Polsce lokalnej to często rządzą ludowcy. Ale panie marszałku, ale jak pani Jadzia zagłosuje w referendum i wójt z P S L u się o tym dowie, to, to też będzie miał z tym jakiś problem?
I jeszcze ta pani Jadzia,
Czy tylko w drugą stronę to działa, pana zdaniem?
Nie dlatego, że myśmy... Ale czy pan powiedział, że... Czy pan usłyszał, że ja powiedziałem, nie wolno iść na referendum? Ja powiedziałem, co ja zrobię i powiedziałem, że ludzie mają własny rozum.
Nie, absolutnie. Mhm.
My mamy tę właśnie y, narrację, bo innej uważamy nie powinniśmy mieć.
Panie marszałku, to jeszcze y, odniosę się jednak do, do jednej z kwestii poruszonych w referendum, bo myślę, że, że ta jedna, jeżeli, jeżeli referendum ma sens, to ta, ta jedna ma chyba największy, czyli pytanie dotyczące uchodźców, bo to jest faktycznie sprawa, która no, jest procedowana teraz w Unii Europejskiej. Yy, To jest temat, który
Ale on się nie zakończy w tym roku.
jest żywy, nie zakończy się w tym roku, no nie wiem, na poziomie unijnym, czy nie zakończy w tym roku, no od wielu lat już ta dyskusja trwa od tam, nie wiem, dwa tysiące siedemnastego roku, jest, są procedowane te rozwiązania, ale w każdym razie, panie marszałku, czy jak P S L na forum unijnym zachowa się, jak wasi ludzie się zachowają, czy jesteście przeciwko temu unijnemu mechanizmowi?
Nie. Nie zakończy się w tym roku. Tam jest tyle tych, tych jeszcze procedur, że nie zakończy się.
No jedni mówią przymusowej relokacji, inni obowiązkowej solidarności, ale...
Tak. Ja rozmawiałem z naszymi europosłami i w, w dyskusji doszliśmy do wniosku, że skoro Polska zrobiła tak potężny wysiłek społeczny w przypadku uchodźców z Ukrainy, to z tego powodu nie powinniśmy mieć narzucanych jakichkolwiek kwot, y, jeśli chodzi o relokację, i to jest nasze stanowisko.
Mhm. No tak, ale czy, czy zgodzicie się na to, żeby taka możliwość była? No bo rozumiem, że pan marszałek już mówi o rzeczywistości obowiązywania tego prawa i wtedy Polska nie powinna mieć narzuconych kwot.
Ja uważam, że Polska nie powinna mieć narzuconych...
Mi chodzi o to, czy przyłożycie rękę do obowiązywania tego prawa.
Ja uważam, że Polska nie powinna mieć narzuconych kwot z powodu, o którym mówiłem.
Mhm.
Jeżeli takie kwoty powin- Polsce by były narzucone, to posłowie Polskiego Stronnictwa Ludowego powinni głosować przeciw.
No ale to najpierw będą głosować, a potem będzie już kwestia narzucania kwot. To w samym e, prawie nie będzie e, kwot, tylko potem dopiero można wnioskować i tak dalej o, o pomoc.
W samym prawie nie powinno... Nie, więc więc w, na tym etapie, gdzie y, będzie jasno powiedziane, że Polska nie y, będzie miała narzuconych kwot, nie powinni głosować.
Mm, to tylko, że panie marszałku, no to jest te, ten poziom, który y, będzie unijnego prawa, nie będzie jeszcze rozstrzygał sytuacji konkretnych krajów.
Panie redaktorze, no dobrze, no to, no to, o, to o co pan mnie pyta?
Więc tam nie będzie mowy ani o Polsce, ani nie będzie...
To teraz pan mnie o co pyta?
Czy deputowani do Parlamentu Europejskiego z P S L u poprą te rozwiązania, czy poprą obowiązkową solidarność tak zwaną.
Tak. No. No ale jeżeli pan mówi, jak, jak pan mówi, że tych rozwiązań nie będzie, to co mają popierać?
A nie pytam, jakie będzie... Nie, ja, ja mówię, że w tych rozwiązaniach nie ma jeszcze mowy o konkretnych krajach. Tam nie ma mowy o tym, co Słowacja, a co Polska, a co Niemcy.
To co, o co pan pyta? O co pan pyta?
Pytam o obowiązkową solidarność. Czy deputowani do Parlamentu Europejskiego będą albo przymusowa relokacja, niektórzy mówią, albo obowiązkowa solidarność, bardziej prounijni politycy i tej obowiązkowej solidarności, tak?
Obowiązkową solidarność. Przeciwko przymusowej relokacji. Przeciwko przymusowej relokacji. Tak.
Czyli będą przeciwko tym rozwiązaniom, które są.
Tak ja bym im rekomendował.
Mhm. Bardzo dziękuję, panie marszałku. A myślałem, że już nie mamy czasu, ale jeszcze chwilę mamy. Panie marszałku, To, to rozmawialiśmy o tym tak przed wejściem na antenę, ale, ale, ale warto myślę, że do wątku wrócić, bo, bo pewnie już przed wyborami nie będziemy mieli okazji rozmawiać. Zdaniem pana marszałka teraz, jak patrzymy na sytuację, na ostatnie sondaże, chociaż tych po marszu jeszcze nie ma, to czym to wszystko się skończy? Jak, w jakiej Polsce obudzimy się szesnastego października? Na co wszystko wskazuje? No pan ma duże doświadczenie polityczne, dużą wiedzę też.
Wszystko wskazuje na to, wszystko wskazuje na to, że PiS te wybory być może wygra, a być może nie, dlatego że różnica pomiędzy PiS-em a Platformą się zmniejsza. Dwa tygodnie mogą doprowadzić do tego, że nawet może nastąpić zmiana na, na poziomie lidera. Nawet jeżeli PiS te wybory wygra jako pierwsza partia, z pewnością nie będzie miał takiej możliwości, aby samodzielnie lub, nie wiem, z jakimś koalicjantem, Konfederacją stworzyć ten rząd.
Mhm.
My będziemy gotowi do przejęcia władzy, jeżeli będzie na to wskazywał wynik wyborczy. Partie demokratyczne o tym rozmawiają, żeby się przygotowywać, jeżeli będzie taka wola wyborców.
Mhm. A co jeżeli Konfederacja, wiele na to wskazuje, będzie miała jakiś pakiet y, większościowy, powiedzmy, tak? Taki, który zdecyduje o tym, kto, y, kto będzie mógł tworzyć rząd.
Dzisiaj rozmawiamy w obrębie trzech partii politycznych. Konfederacją nie rozmawiamy, więc to nie jest jakiś temat, którym mogę panu coś więcej powiedzieć, bo nie ma na ten temat żadnych rozmów.
No ale, ale jeżeli nie rozmawiacie z Konfederacją, to rozmawiacie na pewno o Konfederacji, bo jeżeli nie, o tym nie rozmawiacie, no to nie wiem, panie marszałku, na jakim świecie żyjecie, jeżeli nie bierzecie takiego wariantu pod uwagę.
Rozmawiamy o Konfederacji, rozmawiamy, rozmawiamy o Konfederacji, że formę złapała zbyt wcześnie i teraz już z tej formy, już z tej formy coraz bardziej zjeżdża, a, a najbardziej,
No to widać, tak. Za to tutaj to jak, jak, jak naprawdę Polskie Stronnictwo Ludowe i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt zdaje się, że, że idealnie, tak, sondaże teraz rosną.
a najbardziej Trzecia Droga złapała formę wtedy, kiedy trzeba. Dziękuję panu, panie redaktorze, za tę laurkę. Natomiast jeśli chodzi o Konfederację, no to forma im spada, a w tym wszystkim najbardziej pomaga im Prawo i Sprawiedliwość.
No tak, ale ciągle nie jesteście w takiej sytuacji, żeby móc być przekonanym o tym, że, że szesnastego października można będzie już rozmawiać o tworzeniu rządu.
Bo panie redaktorze, bo,
Tylko pytam, co z tą Konfederacją?
bo mówimy na dwa tygodnie przed wyborami.
No jasne, mówimy na dwa tygodnie przed wyborami, czyli na chwilę przed wyborami, tak można powiedzieć. Te dwa tygodnie to jest moment...
Nie, w kampanii dwa tygodnie to nie jest moment.
No, gdzie, by, gdzie byliśmy dwa tygodnie?
To jest, panie redaktorze, każdy dzień może wywrotkę zrobić.
No tak, tylko że jakoś nic tej wywrotki nie robi. Różne rzeczy się dzieją i wywrotek nie widzę. Widzę jakieś zmiany, mniej, bardziej delikatne, ale, ale wywrotek od y, pół roku nie widziałem, panie marszałku.
No tak.
Nie wiem, czy pan jakąś zauważył. Mimo y, afer, y, wielu wydarzeń, które mogłyby wpłynąć jakoś na sondaże, to są jakieś delikatne zmiany co najwyżej.
Zgadzam się, że tyle tych afer jest. To nie są delikatne afery, to są...
Nie mówię, że zmiany sondażowe delikatne.
No, zobaczymy, panie redaktorze. Wszystko przed nami.
A na pewno przed nami piękny wtorek.
Dziękuję bardzo.
Udanego dnia panu marszałkowi życzę.
Miłego dnia dla wszystkich słuchaczy i internautów.
Piotr Zgorzelski. Tak, ja również miłego dnia państwu życzę. Dziękuję bardzo za uwagę. Piotr Zgorzelski był naszym gościem, wicemarszałek Sejmu.
Dziękuję.
Do usłyszenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.